Królowa Śląska! Tylko Polonia!
Na wieki będzie
Kochani, ja powiem więcej. Mówię zupełnie szczerze i prosto z serducha. Ten Witograd też ratuje mojego ducha! Moi drodzy, teraz za chwileczkę ja jeszcze oddaję głos Rafałowi.
Moi drodzy, bo my mamy takie pytanie, bo przed chwilą leciała fajna piosenka. Fajna piosenka, nie wiem, czy ostatnio słyszeliście, ale nasi zawodnicy chcieliby usłyszeć jedną rzecz. My powiemy, wy dokończycie. Guantanamera!
No i w tym gra. I od razu bioderka zaczynają się ruszać, gibać. Jest pięknie. Już niebawem zaczniemy zapraszać tutaj naszych głównych aktorów.
Dobra, moi drodzy, chcecie ich na scenie czy nie? No to co, moi drodzy, nie będziemy przeciągać, nie będziemy za chwilę kończyć gadać, bo to oni mają przejąć scenę, to oni mają śpiewać, oni mają rozmawiać. Pojedynczo będziemy ich zapraszać, ale potem oni będą rządzić i dzielić.
Kochani, pora rozpocząć zaproszenia. Tutaj.